Rejestrując się z linku zawartego w opisie tego filmu na giełdzie Prime X B T i podając kod We are crypto pięćdziesiąt otrzymasz pięćdziesiąt procent bonusu do pierwszego depozytu na giełdzie Prime X B T. Myślę, że fajna promocja, warto skorzystać. Jeżeli coś takiego Ciebie interesuje, link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam. Zapraszam do moich kanałów na Telegramie i Discordzie, gdzie buduję społeczność kryptowalutową, gdzie dzielę się wiedzą z moimi widzami, gdzie dyskutuję na temat kryptowalut. A linki znajdziesz w opisie tego filmu. Cześć wszystkim, z tej strony mister Hyde. Dzisiaj mamy do odebrania dwa airdropy, Like, LikeCoin i Shade Protocol. I tutaj, jeżeli się podłączymy do, może omówmy sobie to, Shade Protocol jest takim protokołem privacy i tutaj jak się podłączymy w zakładkę Calculate, Import from Keplr Wallet, ściąga nam portfele i Calculate. I przekalkulowuje, ile nam powinno tutaj wpaść. Aczkolwiek nie wiem, czy mam dobry portfel, tych portfeli mam kilkanaście już w sumie chyba. Nie wiem, czemu mi akurat ten tutaj podłączyło, ale okej. Sprawdźmy sobie to jeszcze. Czy mogę tutaj? Mogę dodać inny. Nie, ilość jest ta sama. Ogólnie ta ilość tych, tych tutaj coinów jest bardzo niska. Ja tutaj akurat za kosmosa tylko dostałem. Jest bardzo niska, ale tak jak czytałem na grupach też ludzie, którzy stejkują nawet kilkaset atomów, też dostali niewiele. To tak naprawdę nie ma znaczenia. Zobaczymy, ile ten coin będzie warty. Może będzie tak jak z Neta, a może będzie tak, że będzie niewiele warty. I przejdźmy sobie teraz do drugiego. LikeCoin. Tutaj jak sobie wejdziemy na stronę, strony oczywiście są w opisie, klikamy w zakładkę airdrop, no i podłączamy portfel i jest claim. Claim jest podzielony na misje, tak jak zazwyczaj to jest w przypadku kosmosowych airdropów. Pierwszy to w sumie tylko było podłączyć się, drugi decentralized tweeting, czyli dodać tweeta. Tutaj też strona prowadzi za, za rączkę, można powiedzieć, tak? Klikamy next. Tu akurat mam mission complete, ale tam wejdziecie sobie i wystarczy, bardzo proste rzeczy są. E, taki, tutaj jakby widać, że ten LikeCoin buduje coś w stylu Web trzy, e, Web trzy zero, no bo tam już tam powiedzmy taki Twitter już, już się buduje e, i warto z tego skorzystać. Później stake, tak samo kieruje nas tutaj za rączkę. Przechodzimy. Ja sobie zwyczajowo dodam połowę. Pytanie, czy jest stake Cito. Stake Cito nie ma. No to dobra, to trzeba wziąć jakiś pierwszy lepszy w sumie. Mm, Active. Forbola, to znamy. Coś znanego bym chciał.
No dobra, może ten... O, Omniflix. Omniflix będzie najlepszy. Dobra. I Omniflix Stake. Tutaj Stake Sign In. No dobra, niech będzie ten Sign In. Keplr Wallet. Approve. Dobra, jesteśmy, dajemy stake. Max mam dwieście, to ja nie tam dwieście dam. No powiedzmy sto, najwyżej później sobie dorzucę. Next, send, podpisz, tak. Dajemy low, bo zawsze troszkę taniej, a wychodzi na to samo. Ogólnie też polecam zawsze dawać to, ten low z tego względu, że ciutkę dłużej poczekacie tylko na to, ale to są dosłownie ułamki sekund, to już jest zrobione. A jak robicie tych transakcji dużo, na przykład reinwestujecie sobie atom, no to warto jednak, żeby, um, żeby robić to na, na tych tańszych wolumenach, z tego względu, że no później to się może uzbierać ciekawa sumka, dlatego ja wolę osobiście tutaj przeoszczędzić, skoro mogę. Dobra, przechodzimy dalej. Mission complete, ok. Już mamy większość odebraną. Tu sobie zamykam. Vote, czyli na LikeCoin D A O, vote now, zagłosować. To zawsze przy airdropach zawsze jest to samo, bo strona prowadzi za rękę, to nie jest raczej jakoś specjalnie trudne. Tylko coś widzę wolno ładuje w tym przypadku. Zobaczymy. Voting power proposals. Ok. No dobra, wejdźmy nawet to pierwsze. A to, to tak się odbywa głosowanie? Aha, tu jest voting, tu jest deposit. Aha, czyli ja nie na co, co trzeba kliknąłem, dobra. Tu jest vote, dobra, dobra. I damy, nie wiem, yes, niech będzie. A, że tutaj, żeby na osmosis wejść, no to jak najbardziej. I dobra. Airdrop kolejny odebrany. Zaraz przejdziemy do Shade Protocol. Ile one będą warte, zobaczymy. Ja sobie zwyczajowo połowę zostawię, a połowę pewnie sprzedam. Pod warunkiem, że będzie to coś warte, bo jeżeli to będą jakieś typowe grosze, no to nie będę tego sprzedawał, bo nie ma sensu. Dziwne jest to, że tutaj dosyć mało tego wpadło, mało ilościowo tych tokenów, zwłaszcza przy Shade, no ale okej. Dobra, teraz przechodzimy, tutaj już mamy zrobione, tak, wszystko, tak na maksa, takiego szału nie ma, jeśli chodzi o ilość tokenów, ale w porządku. No i dobra, przejdźmy do Shade Claim i tutaj oni chcą, żeby obejrzeć to wideo, no to oglądamy. I tutaj, no co, nie będę oglądał na wizji, także tutaj sobie zrobię cięcie i jak już się skończy, to wrócę do Was.
No dobra, i tak jak widzicie, obejrzeliśmy sobie tutaj już i klikamy Claim Now. Uh, import from Keplr Wallet. Dobra, i tylko mi ten COSMOS tutaj działa. Szału nie ma. Next. Create permit. Next. Aha. Czyli your master account is the secret network address where S H D uh, for all imputed address will be airdropped. Addresses will be permanently linked and cannot be in unlinked. This link is completely private thanks to secret network encryption and will only be viewable by the owner of the master account. Please use the Keplr browser extension to change the account you would like, like to use. Czyli rozumiem to tak, że po prostu będzie to przyłączone do naszego Secret Network, ale przez Keplr będzie można sobie to e, jakby ogarnąć, że na Keplrze będzie to widać, czyli na Keplrze, jak znam życie, będzie podłączona oddzielna zakładka pod ten Shade Protocol. Może ona już jest, zaraz zobaczymy. Hmm. Nie widzę tego. Czyli jeszcze pewnie nie ma, ale jak znam życie, to będzie. Bo zazwyczaj to działa w ten sam sposób. Dobra, transaction, transaction, a żeby być pewnym, tak, żeby być, Boże, pewnym, żeby być cierpliwym, bo za dwanaście godzin dopiero dojdzie, nie? So, sorry, że tak, ale nagrywam ten odcinek od razu po, po tym, jak się przebudziłem, więc jestem trochę zaspany. Um, dobra, czyli za dwanaście godzin tutaj to przyjdzie i no i co? I mamy czekać, tak? Claim amount tyle. A dlaczego tyle? Bo dwadzieścia procent of your full airdrop, tak? Um, dwadzieścia procent. We recommended selecting average fees in Keplr, czyli tylko dwadzieścia procent dają. No ciekawe, to może być coś warte, jeżeli tak. Nie wiem, ile dostali użytkownicy Secret Network. Może więcej. Ale to jest mało, naprawdę. Dobrze to wygląda. Naprawdę może być coś ciekawego z tego. A może to być warte jednego dolara i będziemy mieli tyle, nie? No dobra, zobaczymy. Dorywamy konia i nie zagląda się w zęby. Ile będzie, tyle będzie. Czekamy. No i chyba wszystko w tym nagraniu. Pokazałem, jak odebrać LikeCoin, pokazałem, jak odebrać Shade i co? I czekamy na dalsze, dalsze poczynania. Tutaj jeszcze coś create viewing token. Aha, no dobra. Czyli żebym mógł go widzieć. Ten Secret Network ogólnie jest specyficzny, jest bardzo taki nieintuicyjny, no ale jest używany, tak, jest wykorzystywany do tam różnych rzeczy, więc no, trzeba przywyknąć do tego, ale osobiście nie przepadam za nim, nie lubię go. O ile lubię COSMOS, to tyle Secret Network nie przepadam. Dobra, tyle w tym nagraniu. Do następnego. Cześć.